Przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, tajny plan ucieczki polskich polityków z Polski. Wszystko się praktycznie układa w jedną całość. No, ta rzecz nie nastąpiła, nie ma takiego faktu zdarzenia, ale dzisiaj praktycznie wracam do tej wizji przepowiedni, bo należałoby praktycznie ją zweryfikować, zaktualizować w stosunku do tego, co teraz się dzieje w Polsce, inwazja Rosji na Ukrainę. No właśnie, czy rzeczywiście dojdzie do ucieczki polityków, polskich polityków z Polski? W jaki sposób miałoby to się odbyć? Dzisiaj wracam praktycznie do wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego. No wstrząsająca przepowiednia, bo politycy powinni być jak praktycznie kapitan na statku, ostatni powinien schodzić w momencie, kiedy ten statek tonie. Ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Wszystko praktycznie układa się w jedną całość, bardzo ciekawa rzecz się dzieje. Dzisiaj wracam do wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego. Chcę od razu powiedzieć, że stan faktyczny, który ma miejsce teraz, nic nie wskazuje, żeby praktycznie tutaj politycy z Polski mieli uciec. Ale słowo ucieczka to jest słowo ucieczka, tak? Czy po prostu jeżeli ktoś planuje ucieczkę, znaczy tak, wyjazd jest zaplanowany, tak? Możemy wyjechać na wakacje, planujemy to na przykład z wyprzedzeniem, jedziemy do rodziny na święta. Ucieczka, sama w sobie słowo ucieczka, uciekać przed czymś, przed kimś, następuje nagle, tak? Niespodziewanie, nikt nikomu nie mówi o ucieczce. No więc stan faktyczny jest taki, że po prostu politycy w żaden sposób na ten temat nie wypowiadają się, nie mówią, że gdziekolwiek wyjadą. Natomiast wracam dzisiaj do wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, mówiącej o tym, że polscy politycy uciekną praktycznie z Polski w momencie, kiedy będzie niebezpiecznie. Kiedy będzie niebezpiecznie, co miałoby nastąpić w najbliższym czasie. Przerażająca sytuacja, jeśli chodzi o polityków rządzących państwem polskim, tak? No bo może być jakiś polityk, który był tam w Sejmie w latach 90. albo na początku lat 2000 i on potem wyjedzie z Polski, to jest inna sprawa. No więc dzisiaj należałoby praktycznie zweryfikować tą przepowiednię w kontekście tego, co się dzieje. Ja tylko przedstawię wam fakty, jakie są, a więc atak Rosji na Ukrainę w lutym 2022 roku, cały czas po prostu ta inwazja ma miejsce. Następnie bardzo duża grupa uchodźców z Ukrainy w Polsce. Ja tego nie mówię, że to jest złe, tak? Bardzo dobrze, że pomagamy. Należy się po prostu pomóc, tak? Tym ludziom, zwłaszcza, że to są kobiety, dzieci, osoby w podeszłym wieku, ale przedstawiam fakty, tak? Jakie mają miejsce fakty, czyli praktycznie w milionach ludzi można liczyć praktycznie kwestię uchodźców w Polsce.
Kolejna sprawa to polski rząd ma tak naprawdę kłopoty, jeśli chodzi o Unię Europejską, nie potrafi się dogadać, nie otrzyma pieniędzy, jeśli chodzi o Polski Ład, setki miliardów złotych, które miały trafić do Polski. Mało tego, Polska płaci jeszcze kary z pewnych spraw, tak, które nie wywiązuje się. Ta kopalnia Turów to chyba po prostu to zostało zamknięte. Polska chyba nie chciała zapłacić praktycznie tej kary, ale dostanie tam mniej pieniędzy pomniejszone z Unii Europejskiej, no bo inne pieniądze przychodzą z Unii Europejskiej, tak? Pomniejszone praktycznie o tą karę dla kopalni Turów, ale to była sprawa zamknięta. No ale jest izba dyscyplinarna, dalej po prostu są takie sprawy, które są przedmiotem sporu. Nie wiem, ile ta izba dyscyplinarna praktycznie tutaj kosztuje, ale tam też chyba jakieś tutaj spore pieniądze w milionach to idzie, tak? Kolejna sprawa to właśnie rząd Prawa Sprawiedliwości krytykuje Unię Europejską, że Unia Europejska nie partycypuje, nie bierze udziału, nie pokrywa na przykład tutaj kosztów ubezpieczenia uchodźców w Polsce, tak? Oczywiście my pomagamy, znaczy, tutaj zaraz chcę od razu powiedzieć to tak, my pomagamy jako Polacy, jako naród polski, tak? Natomiast politycy przypisują sobie tak naprawdę te działania, gdzie oni mieli problemy, żeby skoordynować te działania, tak? Na przykład jak przyjeżdżało na początku bardzo dużo ludzi, żeby skoordynować te działania, jeśli chodzi o dworce. Cała ciężka praca jest dla nas praktycznie jako narodu polskiego, każdy na swój sposób, tak? Ja mówię, na przykład byłem na zakupach, zostawiłem tam produkty, makaron, olej, kaszę, jakieś rzeczy przy kasie, w inny sposób też pomagałem, ale każdy po prostu tak może to pomaga. Niektórzy przyjmują pod dom i tak dalej, niektórzy wpłacają pieniądze. Sam fakt po prostu pomocy, gdzie to powinno zajmować się państwo, a my powinniśmy tylko jakby dopomóc jeszcze, tak? I na przykład teraz potrzebne są potężne pieniądze, no bo ci ludzie z Ukrainy biorą 500+, tak? Znaczy biorą, no starają się, tak? Takie stworzyliśmy im warunki. Tak samo tutaj kwestia ubezpieczenia zdrowotnego. No ale wiadomo, że budżet tak polski no nie jest z gumy. Jeżeli my przyjmujemy tak dużą grupę ludzi, to Unia Europejska nam powinna pomóc w tym. Ale ktoś powie, a dlaczego na przykład? Dlaczego na przykład nie pomóc Niemcom, którzy też przyjmują uchodźców z Ukrainy albo Wielkiej Brytanii? To też należałoby im pomóc, ale u nas jest najwięcej tych uchodźców. I kolejna sprawa też jest taka, że uchodźcy, którzy trafiają z Ukrainy do Polski, tam są przepisy dotyczące uchodźców, bo jeżeli oni trafią do Niemiec czy do Wielkiej Brytanii, to już są migrantami. Wielka Brytania nie jest z Unii Europejskiej, to już jest inna sprawa, ale oni są migrantami wtedy. Natomiast uchodźca jest wtedy, kiedy ucieka z kraju, który jest ogarnięty wojną, do najbliższego kraju, tak? Czyli właśnie tutaj do Polski, tak? Na przykład. No bo gdzie mają uciekać? Z Ukrainy do Białorusi? No więc tutaj powinna być pomoc ze strony Unii Europejskiej. Ja nawet bym nie miał pretensji tak do Unii Europejskiej, tak? By miałbym pretensji praktycznie do polityków rządzących, że nie potrafią praktycznie tego dopasować. Jasnowidz Jackowski wciąż mówi o tym, że dojdzie do upadku rządu Prawa i Sprawiedliwości w połowie kadencji.
Może dojść do tarcia, jeśli chodzi o koalicję, na przykład nastąpi rozpad tutaj koalicji rządzącej i będzie kwestia rozpisania wyborów, bo nie będą mieć większości w Sejmie. Większości tutaj, która by pomagała, która by nie pomagała, ale która by dawała szansę zarządzania państwem, a nie administrowania praktycznie tym państwem, tak? Czyli realny wpływ praktycznie na państwo. Kolejna sprawa to też różne frakcje czy różne tarcia, które mają miejsce, jeśli chodzi o PiS. Ostatnio wyrzucili Jackowskiego z PiSu, ale senatora, tak, Jackowskiego. Zbieżność nazwisk, tutaj Jasnowidz Jackowski mówił, że no nie jest to żadna rodzina i tak dalej. Może jakaś dalsza krewna, dalsza po prostu rodzina, ale nie ma tutaj żadnej po prostu więzi, wszystko na to wskazuje. Natomiast zobaczmy sobie te wszystkie praktycznie rzeczy. Teraz mnóstwo projektów społecznych, które realizuje PiS, przekazał mnóstwo na przykład pieniędzy, jeśli chodzi o sprzęt wojskowy dla Ukrainy. Sam rzecznik rządu Miller mówił, że to są pieniądze w miliardach złotych. Przekazane czołgi, o tym po prostu to jest oficjalna informacja ze strony premiera. Nieoficjalnie mówiło się o tym, że migi też zostały przekazane, chociaż to nie zostało potwierdzone, ale to też jest sprawa kontrowersyjna. Kolejna sprawa, rząd Prawa i Sprawiedliwości przyjął tą ustawę o powszechnym obowiązku, tak, wojskowym, czy obronie ojczyzny, to się chyba dokładnie nazywa. To są dodatkowe koszty, dodatkowe praktycznie miliardy złotych. Rząd teraz ma sytuację patową, bo Rosja wstrzymuje dostawy gazu dla Polski. Skąd praktycznie ten gaz brać? Mamy pewne zapasy, to też po prostu kosztuje sprowadzenie tego gazu z tutaj właśnie krajów arabskich typu Arabia Saudyjska, my chyba ściągamy, tak, czy z Kataru, też praktycznie kosztuje. Więc te wszystkie problemy nawarstwiają się, inflacja, kryzys ekonomiczny, jeśli chodzi o gospodarkę. Jasnowidz Jackowski mówi, że w pewnym momencie w tym roku sytuacja ekonomiczna państwa będzie tak fatalna, że rząd będzie chciał położyć łapę na oszczędnościach Polaków, zamrozić je, nie zabierze tych pieniędzy, ale zamrozi je. No czyli to będzie po prostu zabieg księgowy, żeby tak naprawdę państwo polskie miało więcej pieniędzy jako zapis tylko po przecinku, tak, jeśli chodzi o stan na koncie, a fizycznie te pieniądze będą należeć do nas, tak? <laughs> To wiecie, to po prostu jakby policzyć, ile rodzina ma pieniędzy, jakby wszystkie zliczymy pieniądze, tak? Dzieci w skarbonkach, my na kontach, policzymy jeszcze pieniądze naszych teściów, rodziców i powiem, o, no to jesteśmy wtedy bogaci, bo zobaczmy, ile mam pieniędzy, jak mieszkam na przykład w domku jednorodzinnym, dwupokoleniowym, tak? W którym mieszkają dwa pokolenia. Więc te wszystkie problemy mogą sprawić, zobaczmy sobie też, że na przykład, że Jarosław, tutaj premier Mateusz Morawiecki sprzedał ziemię, za którą po prostu zarobił bardzo duże pieniądze. Grunty tak pod Wrocławiem tam sprzedał w tamtym roku.
No, to była inwestycja, ma prawo, tak? Każdy ma prawo, może kupić na przykład grunty, sprzedać, natomiast no dziwne jest, że po tylu latach akurat teraz sprzedał, a dlaczego na przykład tego nie zrobił wcześniej, tak? No więc to wszystko może wskazywać, że rząd może dojść do ucieczki praktycznie rządu. I gdzie ten rząd mógłby uciec? Czy na przykład ucieknie do Londynu, do Wielkiej Brytanii, a może do zupełnie innego miejsca, tak? Przecież mieliśmy swego czasu rząd na obczyźnie. Czy teraz powtórzy się też ta sytuacja? Nie wiem, ciężko jest mi powiedzieć. Ja przedstawiam po prostu jakby aktualizację tej przepowiedni jasnowidza Jackowskiego. Przepowiednia była jakby suchą przepowiednią. Dzisiaj przedstawiam praktycznie fakty, które o tym tutaj mogą świadczyć, tak? Zobaczmy sobie, że rząd PiSu też budował taką koalicję z innymi państwami wewnątrz Unii Europejskiej. Chciał tworzyć praktycznie tutaj taki sojusz typu Węgry, typu właśnie Słowacja, Czechy. Dzisiaj ten sojusz troszeczkę się praktycznie wykrusza. Węgry, które no nie są prorosyjskie, ale tam po prostu na przykład nie odcinają się, jeśli chodzi o rozliczenia. Rozliczają się w rublach, tak? Tego Rosja na przykład chce. Nie potępiają mocno tutaj Rosji za te działania, jeśli chodzi o Ukrainę. Oczywiście tam potępiają, tak? Natomiast to jest zbyt małe, zbyt zdecydowane. No właśnie, więc pytanie jest, czy rzeczywiście dojdzie do ucieczki, czy jest przygotowany taki tajny plan ucieczki polityków rządzących, marszałka na przykład Sejmu, tutaj Senatu, premiera tutaj właśnie Polski, prezydenta, czy gdzieś praktycznie przygotowane takie miejsce, być może Polska ma jakieś posiadłości za granicą, no wiadomo, pewnie jakieś tam placówki, ambasady i tak dalej, gdzie ci politycy może mogliby uciec, może uciekną właśnie do Stanów Zjednoczonych, kto wie, skoro sojusznik, tak? A przecież może dojść do wybuchu wojny Rosja kontra NATO. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. No ale tak powiedziałem, politycy powinni jako ostatni praktycznie opuszczać kraj. Ja bym sobie nie wyobrażał takiej sytuacji. Ostatnim bym praktycznie opuszczał kraj, gdybym był politykiem. Znaczy nie zamierzam w żaden sposób, tak, tylko mówię ogólnie. Moim zdaniem politycy tak powinni jak kapitan statku ostatni schodzić praktycznie tutaj z tego statku, a uratować najwięcej ludzi, ile się da. Czyli politycy mieliby zostawić Polskę w fatalnej sytuacji gospodarczej, ekonomicznej, kto wie, czy po prostu też nie wplątanej w działania militarne, tak? A jeszcze Jasnowidz Jackowski mówi o tym, że polski rząd zgodzi się na coś, na co praktycznie Polacy będą mieć pretensje do rządu, ale to dopiero wyjdzie po jakimś czasie, po fakcie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.